I z duchem Twoim.
Panie Boże, chcemy w tej chwili wytchnienia, modlitwy oddać się Tobie, nasze myśli skierować właśnie ku Tobie. Przyjmij nasze modlitwy, przyjmij tych, których wspominamy, z którymi jesteśmy. Jesteśmy myślami z Watykanem, z pierwszym głosowaniem, które za niedługo będzie miało miejsce. Modlimy się we wszystkich naszych intencjach, w których każdy z nas tutaj jest, a jakieś tam intencje zawsze w sercu mamy. Na samym początku przeprośmy dobrego Boga za grzechy nasze, słabości i zaniedbania. Spowiadam się
Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty jesteś życiem wiernych, chwałą pokornych i szczęściem sprawiedliwych. Wysłuchaj naszego błagania i obdarz nas hojnie obiecaną łaską przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Można sobie usiąść. Słowo Pańskie szerzyło się i rosło. Barnaba i Szaweł, wypełniwszy swoje zadania, powrócili do Jeruzalem, zabierając ze sobą Jana, zwanego Markiem. W Antiochii, w tamtejszym kościele, byli prorokami i nauczycielami Barnaba i Szymon, zwany Niger, Lucjusz Cyrenejczyk i Manaen, który wychowywał się razem z Herodem Tetrarchą, i Szaweł. Gdy odprawili publiczne nabożeństwo i pościli, rzekł Duch Święty: wyznaczcie mi już Barnabę i Szawła do dzieła, do którego ich powołałem. Wtedy, odprawiwszy post i modlitwę oraz nałożywszy na nich ręce, wyprawił ich. A oni, wysłani przez Ducha Świętego, zeszli do Seleucji, a stamtąd odpłynęli na Cypr. Gdy przybyli do Salaminy, głosili Boże Słowo w synagogach żydowskich.
Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech Bóg się zmiłuje nad nami, nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy, niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Jezus tak zawołał: ten, kto we mnie wierzy, wierzy nie we mnie, lecz w tego, który mnie posłał, a kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał.
Chwała Tobie, Panie.
Ja przyszedłem na świat jako światłość, aby nikt, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. A jeżeli ktoś słyszy słowa moje, ale ich nie zachowuje, to ja go nie potępię. Nie przyszedłem bowiem po to, aby świat potępić, ale po to, aby świat zbawić. Kto mną gardzi i nie przyjmuje słów moich, ten ma swego sędziego. Słowo, które wygłosiłem, ono to będzie sądzić w dniu ostatecznym. Nie mówiłem bowiem sam od siebie, ale Ojciec, który mnie posłał, On mi nakazał, co mam powiedzieć i oznajmić. A wiem, że przykazanie Jego jest życiem wiecznym. To, co mówię, mówię tak, jak mi Ojciec powiedział. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Na dwie minuty refleksji. Moi drodzy, mamy tą świadomość, że żyjemy w roku jubileuszowym. Być może Dla osób, które w taki sposób nie żyją religijnością, można powiedzieć, to ten rok jubileuszowy niczym nie różni się od innych lat. Ktoś powie, no cóż to no, facet w białej sutannie, papież ogłasza jakiś rok jubileuszowy, czemu on ma być lepszy albo inny od pozostałych lat? Otóż w Piśmie Świętym od Starego, głównie w Starym Testamencie, były lata jubileuszowe, co jakiś czas, co dwadzieścia pięć lat, co sto lat, co pięćdziesiąt lat. Przychodził taki rok, kiedy ludzie jak gdyby na nowo odwracali się w swoją stronę, do siebie. Tym samym przybliżali się do Pana Boga. Rok Święty ogłaszany w Kościele, dwa tysiące dwudziesty piąty, Rok Święty jako pielgrzymów nadziei. Miał być i jest w zamyśle tym rokiem ogłoszonym przez papieża Franciszka, że każdy wierzący, że każdy wątpiący, bo my wiemy, że to jest jedno a to samo. Być może są ludzie takiej żelaznej wiary, być może znacie takich, ja może kilku takich znam, ale większość z nas jest ludźmi wątpiącymi. Zadaje pytania Panu Bogu, w ogóle może kiedyś zadawał pytania o Pana Boga, zadawał pytania o sens wiary, praktyki religijnej, jakiekolwiek pytania głębsze o sens. Jesteśmy ludźmi wątpiącymi. Dlatego też ten rok jest nazwany Pielgrzymi Nadziei, bo pielgrzymi nadziei to ci, którzy idą w stronę zrozumienia i być może zejdziemy z tego świata i pełnego zrozumienia mieć nie będziemy. Nie pojmiemy dlaczego, po co to wszystko jest tak ukształtowane, ale ten rok święty każdego z nas ma zaproponować, zaproponować taką refleksję. Jak Basia, e, Basia Dratwa, przewodniczka, nasza pilotka, mówi nam, jak są w Rzymie teraz kolejki, jak są w Rzymie w tych wszystkich bazylikach, nie dlatego, że jest konklawe i nie dlatego, że umarł papież Franciszek, jak gdyby te, te dwie rzeczy, one się dołączyły, ale tylko dlatego, że przyjeżdżają przejść symbolicznie przez te wyznaczone drzwi święte ludzie z całego świata. My jesteśmy też niejako w drodze, bo to też chyba jeszcze przed śmiercią papież Franciszek powiedział, że nie trzeba przechodzić fizycznie przez drzwi święte wyznaczone, czy to w Bazylice Santa Maria Maggiore, czy w Bazylice Świętego Piotra na Watykanie, żeby próbować zrozumieć.
Każda msza święta, każde, ta, każda refleksja nad moją wiarą i religijnością jest próbą przechodzenia przez drzwi święte w roku jubileuszu. Powstańmy teraz. Prośmy dobrego Boga w wszystkich naszych intencjach. Módlmy się za Kościół Święty, prośmy o światło Ducha Świętego na czas już rozpoczętego, bezpośredniego wyboru papieża. Ciebie prosimy,
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się w intencjach, z którymi tutaj jesteśmy. Polecamy Dawida, polecamy wszystkich naszych chorych, cierpiących, tych, których też nosimy w naszych sercach. Polecamy wszystkie nasze intencje. Ciebie prosimy,
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się za zmarłych, polecając Ewę, polecając Franciszka, polecając także Renatę z osób, które z nami pielgrzymowały przez te lata, jeszcze od dwa tysiące piętnastego roku. Franciszek, Ewa Deninger, Renata Bałdyga, to były osoby, które tworzyły te nasze grupy. Prosimy, aby dobry Bóg udzielił radości życia wiecznego. Ciebie prosimy,
Wysłuchaj nas, Panie.
I modlimy się za nas samych. Panie Boże, spojrzyj na nas i umocnij naszą wątpliwość. Ciebie prosimy,
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący, wieczny Boże, racz wysłuchać naszych modlitw, jakie ku Tobie wznosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Można sobie usiąść. Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało, z soku wielu winnych gron pochodzi. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich, który łączy kropel wiele, tak nas, Chryste, swoim złącz w Kościele. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Boże, Ty przez cudowną wymianę darów dokonującą się w tej ofierze czynisz nas uczestnikami swojej boskiej natury. Spraw, abyśmy poznawszy Twoją prawdę, dostosowali do niej nasze życie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Przez ofiarę swojego ciała na krzyżu dopełnił On ofiary Starego Przymierza i oddając się za nasze zbawienie, sam stał się kapłanem, ołtarzem i barankiem ofiarnym. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi, również chóry aniołów i zastępy świętych. Śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu.
Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i Oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić:
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo
i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij jego pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas
pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie,
nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Ciało Chrystusa. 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 Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przybądź z pomocą swojemu ludowi, który nakarmiłeś Najświętszym Sakramentem. Spraw, aby porzucił dawne nałogi i prowadził nowe życie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Mamy jakieś wieści?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
No, jeszcze nie wybrali. Dobrze, to idziemy teraz na kolację. My się tam resztę Basia nam powie co i jak z dniem, z dniem jutrzejszym. I niech nam Pan Bóg błogosławi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Bóg zapłać.